Are you not entertained?
No to jesteśmy. Dzień drugi w Norwegii. Proszę, takie mamy warunki mieszkaniowe. Mieszkam tutaj sobie z kolegą na poddaszu. Elegancko trzy pokoiki. Dwie kuch-, kuchnia, łazienka. No nie ma za wysokiego standardu, ale spokój, cisza i wszystkie potrzebne rzeczy, które są nam potrzebne. Tutaj taki grajdoł, proszę. Proszę, wczoraj już mi się nie chciało nagrywać, bo byłem już taki zmęczony po podróży. piętnaście godzin jazdy. Jutro zaczynamy nowy dzień pracy. Może uda się pokazać co nieco. Jak tutaj Polacy radzą sobie w Norwegii. Proszę, dzień pierwszy. Przejdziemy się w kierunku Przejdziemy się w kierunku budowy, na której mam pracować. Co prawda nie wiem, gdzie to jest dokładnie, ale to jest pięć minut drogi stąd. Chcę sobie zrobić dzisiaj taki mały research, żeby wiedzieć, jak się poruszać po tym mieście. Dzisiaj niedziela, wszystko pozamykane. Dzwony kościelne, nie wiem, czy słychać. Tak, jest kościółek. Haugesund. Zachodnia część Norwegii. Byłem zdziwiony, że tutaj w ogóle nie ma śniegu, zobaczcie się. Ja tutaj ubrałem takie kapiszony wielkie buty, bo w Polsce u nas jest dużo śniegu. Jak sami wiecie, mamy luty, który dzisiaj jest. Luty, jeśli mamy niedzielę. Kurczę, nawet nie wiem, jaki dzień dzisiaj. Ale pierwsza niedziela lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A tutaj o, czasami deszcz popaduje. I słyszałem, że tak naprawdę Ten, ten śnieg tutaj jak już spadnie, to, to długo nie leży. Nie wiem, czym to jest uwarunkowane, to jest bardzo blisko morza. Może dlatego, czy tam oceanu? Morza Norweskiego? Kurczę. Dwuja z geografii na dzisiaj. Nie wiem. Proszę, wszystko na miejscu. Komisariat policji jest tam. Bank D N B. Tutaj mamy drugi bank, Sparebank. O, widzę tam jakiś dźwig. Być może to tutaj. Rozłączę się na chwilę później, żeby sobie dokładnie sprawdzić lokalizację. Jeśli to tutaj, to bardzo spoko. O, będę miał ba-, bardzo blisko na budowę. Podpisałem kontrakt yy, z, z firmą, z taką agencją pracy. Nie będę może mówił nazwy firmy na obecną chwilę. I dostałem takie zlecenie na trzy tygodnie, siedem i pół godzin pracy. Myślę, że jak na początek bardzo fajnie, bo będę miał czas na, na research miasta, pozałatwienie różnych spraw. Proszę, wołają na mszę. Ładne miasteczko. Bardzo ładne. Na ulicach pusto. O! Proszę, a tutaj są jakieś stacje. O tak, stacje ładujące. Automatyczne stacje ładujące samochody. Samochody bądź... Samochody, tak, samochody. Proszę. Tak to wygląda. Ściąga się aplikację zapewne. Opłacacie, opłacacie tutaj na aplikacji. Tak. Opłacacie w sumie parking, tak jakby i sobie ładujecie. No spoko rozwiązanie. Spoko rozwiązanie. Haugesund Parkering. Proszę, tyle wiem, że, że moja praca będzie gdzieś w okolicach kina.
Mhm. I proszę Państwa, to jest to. Proszę zbrojenie. Tu, taruraruraru. Taruraruraru, ta, ta. Ładnie, ściana powstała. Tutaj się coś zbroi. No ładnie. A co to za szalunki? Mhm. W ten czas jakiś fundament. Okej. Zbrojenie, dużo wody. Aha, to są takie systemy szalunkowe, żeby nie używać dźwiga. Tutaj widzę, że tutaj widzę, że będzie powstawała następna ściana. Spoko. Dobra, jutro zaczniemy. Tu będę miał kartę wyjściową. siedem i pół godziny pracy. Kurczę, musiałem oddać swoją kamerkę na gwarancję. Z kamerką byłoby mi łatwiej rejestrować naszą pracę. Telefonem to już ciężko będzie nagrywać. Po prostu telefonu nie, nie ustawię tak stabilnie gdzieś na rogu, żeby można było nagrywać. Proszę. Jest kościółek. Uliczki. Ładne, białe, schludne domki. Ładnie to wygląda. Podoba mi się. Dobrze, przejdę się na jakiś deptak główny. Tam następny kościółek, ale to jest, tam jest z daleka widać kościółek baptystów. On ma charakterystyczny szpic, nie, na końcu nie ma krzyża, tylko jest taka jakby chorągiewka.
A więc tak, znalazłem swoje miejsce pracy. Nie było trudno. Widzę, że jest to mały projekcik. Będziemy pracować tutaj we dwójkę. Ja z takim panem Norwegiem, którego jeszcze nie znam, jutro poznam. Jutro ma przyjechać rano szefowa z mojej agencji. Mam jej przekazać ubranie robocze i razem wybierzemy się tutaj w to miejsce, żeby podpisać wszystkie dokumenty. A proszę, tam byliśmy przed chwilą, ale tutaj też są jakieś baraki budowlane. Zobaczmy tutaj. Aha, to pewnie tak. Te baraki pewnie należą do tamtej budowy. Tak mi się wydaje. Okej. Tak, a tutaj z tego co kojarzę, nie zdążyłem się jeszcze dobrze rozeznać w tym mieście, ale z tego co kojarzę, tutaj jest taki deptak główny w centrum Haugesund. Tak, tędy nie poruszają się samochody? A nie, poruszają się, czyli to nie jest ten deptak, o którym myślę? Kurczę, pod, pod światło źle widać. No nic, przemieścimy się. Jeśli zobaczymy coś ciekawego. Na pewno wy zobaczycie to razem ze mną. Elo. Mhm. Proszę, znalazłem takie ciekawe miejsce dla miłośników historii. Nie potrafię za dobrze czytać po norwesku, ale z tego, co tu można się domyślić, to jest pomnik jakiś konsula, imię i nazwisko. I rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, pewnie jakiś, jakaś zasłużona postać dla, dla tego miasta. To zapewne była fontanna. Proszę, aha. tysiąc dziewięćset dwudziesty. Czyli koniec pierwszej wojny światowej. To ma sens. Nie znam za bardzo historii Norwegii i nie orientuję się, jak tutaj wyglądała, wyglądał przebieg pierwszej wojny światowej. Proszę bardzo, ładnie to jest tutaj zrobione. Taki deptaczek. Szkoda, że nie ma wody. Pewnie Takie korytarzyki, pewnie, zapewne ta woda płynie. Spoko. Przejdziemy na dół. A tam proszę, rzeka płynie. O, tak to wygląda z tej perspektywy. Pięknie. To jest światełka. Wieczorem pewnie to wygląda kozacko. Na tle kościoła. I proszę, zejdziemy na dół. Zejdziemy na dół. O, strefa wyłączonego ruchu dla motocyklów i samochodów osobowych yy, od godziny dwudziestej trzeciej do szóstej rano, od dwudziestej trzeciej do szóstej. Okej. Let's see. Tu, taru, raru, raru. Proszę, wiatraczek się kręci. Taka promenada. Mhm. Takie miasteczko portowe. Spoko. Spoko, spoko. Tam jakieś dźwigi. Tam też się coś buduje. Proszę. Troszkę pod światło. Dobra. Niestety, ale to już jest uwarunkowane kierunkiem, w którym idę. Będę się zbliżał w stronę mieszkania. Nie będę się dzisiaj zapuszczał za daleko. Tu jednak jest jakaś restauracyjka otwarta. Ale to jest chyba hotelowa. Halo. Ładnie takie przeszklone. Przeszklone tarasiki. Restauracyjki. Nie wiem, o co chodzi, wyłącza mi się nagrywanie. I nie wiem, czy zdążyło mi się nagrać. Eee, te stacje dokujące dla łodzi. Stacje ładujące dla łodzi. Tak, tam są takie budki, którymi ładuje się łodzie elektryczne.
Łodzie elektryczne, hmm. którzy Norwedzy już posiadają. Dla Norwegów łódź to jest coś naturalnego, normalnego, tak jak u nas samochód osobowy. Także nie jest to jakiś, nie jest to wyznacznik statusu społecznego, że taki Norweg ma łódź. Po prostu, po prostu tutaj oni tymi łodziami się poruszają wszędzie na jakieś wyprawy dookoła miejskie, czy tam weekendowe wyprawy, tak jak tam wcześniej pokazywałem, tam jest to prom, prom, z tego co się domyślam, i tym promem pewnie tutaj są przeprawy jakieś. Nie widziałem rozpiski. Proszę. Pan rybak norweski. Mhm. Aha, i tutaj opowiadałem o tej skale. Tutaj często się spotykamy w budownictwie, że, że budownictwo jest uwarunkowane właśnie tym, że wszędzie są tutaj takie skały, z którymi się trzeba połączyć. Trzeba połączyć beton ze skałą. Wierca się takie szpilki w skałę, później robi się formy i wlewa się betonem i tak powstaje połączenie skała, beton. A tutaj zobaczcie, jakaś stara ściana ułożona z kamienia. Kamień przyklejony do kamienia, ale, ale tutaj widać już strukturę szalunku. Mhm, dla wyrównania powierzchni. No, stary system. Widocznie sprawdzony, jeśli to wytrzymuje. Okej, tak wygląda tutaj promenadka. Mam nadzieję, że znowu nie przerwie mi nagrywania. Ja tutaj gadam, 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 a tu ciemno w telefonie. Nie wiem, czy mi się nagrało, jak mówiłem o tym moście tutaj. Bardzo wysoki łuk, dzięki któremu takie żaglóweczki z wysokimi masztami mogą się przeprawiać pod nim. Ładnie to wygląda. Powiem wam, że jest dzisiaj dosyć ciepło, bezwietrznie. Dobrze. Zaraz będziemy kontynuować nagranie. Tylko wyjdziemy stąd. Tutaj na razie nie ma nic ciekawego do pokazania.
Cyk. O, tutaj kawałek dalej znalazłem taką ciekawą budowlę. Przypuszczam, że jest to jakiś kościółek. Kościółek, no. Może to być świątynia. Nie, kościółek nie ma, nie widzę tutaj żadnej tabliczki. No, ale zobaczcie, są jakieś aniołki wyrzeźbione, czy tam odlewy aniołków. Ciajno. Być może to jest świątynia Jehowych? Nie wiem. Nie widzę żadnej informacji. Mhm. Ładna architektura. Yy, drewniana. Drewniana, oczywiście słup, słupy betonowe, ale tutaj cały budynek jest z drewna. Ło, zobaczmy tam. Zobaczmy tutaj. No tutaj to już ten budynek wygląda mi typowo na, na jakiś skandynawski, jakąś siedzibę wikingów. <laughs> Może parlament dawny. Ładnie. Kamień. Surowe budownictwo. A co się dzisiaj tu znajduje? Kebab. Tak, kebab. A możliwe, że byłem tutaj wczoraj zapytać o kawę. Niestety nie udało mi się tutaj zakupić kawy. Tak, to jest ten deptak wyłączony z ruchu. Proszę. Zonę dla pieszych. Aha, i tu są godziny transportu. Zapewne, zapewne dla dostawców. Dla dostawców do tutejszych sklepów. Dobrze, idziemy w, w kierunku mieszkania. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Trzeba zrobić jakiś obiadek. No i grzecznie czekać do jutra. Tutaj pan Niedźwiadek pilnuje porządku. Proszę. To nie on wydaje te dźwięki. To jakiś pies. O, pięknie zaparkował. Ha!
Barbershop. Barbershop. Niedziela. Porównywalnie do wczoraj jest pusto na ulicach. Tak, no wszystko pozamykane. Wszystko pozamykane. Jak można się domyślić. Możliwe, że gotują dzisiaj rosół. <laughs> O, a tu wilk. Tak? Czy Norwedzy gotują rosół w niedzielę? <laughs> Do Polaka to jest rosół. Niedziela bez rosołu to nie niedziela, co nie? No, pięknie, piękny wilk. Mosiąc. O, proszę, a tutaj są te słynne... Yy, jak to się mówi? Zapytam. Albo nie, nie zapytam. Yy, hello? Hva heter den? Men uh, i Norge det er populær. Uh, hva heter den? Er Det er Gremlin? Nei. Uh,
Det er troll.
to, Troll.
Troll.
Ok, interessant.
Det er troll.
Tak for det. Nie dowiedziałem się od pana. Chodzi mi o po, po pospolitą nazwę tego stworka. Oni tutaj wierzą w te, w te stworki. Zapytałem się go moim łamanym norweskim, jak on się nazywa. No a chodziło mi o, o, o ogólnie, co ta postać przedstawia. Nie gremlin, tylko troll. Troll, tak, troll, proszę pana, to jest troll. To jest troll. No i jesteśmy tutaj na naszym podwórku. Wczoraj tutaj czekałem jak bezdomny na tej ławce z moją torbą i, i zakupami ze sklepu. Czekałem na kolegę, kiedy przyjedzie z pracy i otworzy mi mieszkanie. No, miałem pół godzinki. Podchodziło do mnie podchodziło do mnie dużo takich bezdomnych ludzi. <laughs> Miałem wrażenie, że, że traktują mnie jak swojego. Proszę, gołąb, jak tam pocztówka. Ale tu są wypasione gołąbki. Spójrzcie. Zdrowe. To nie są te... Tutaj nawet w Norwegii nawet gołębie się mają <laughs> dobrze. To nie są te nasze brudasy.
<laughs> One chyba wyczuwają, że tutaj jak człowiek siedzi na ławce, to, to będzie pożywienie, ale niestety gołąbki nie mam, nic dla was. Okej, chwila odpoczynku i, i zbieramy się na mieszkanie. Mamy troszkę taką zachmurzoną pogodę. Ten obraz nie będzie taki wyśmienity. Dobrze, cięcie. Pozdro. Dobrze, wracając na mieszkanie, jeszcze szybka dogrywka. Sprawdziłem sobie datę, który dzisiaj jest. piąty styczeń. No i na mediach społecznościowych widzę, że w Polsce zima gruba, gruba zima. A tutaj taka jesień wczesna. Jest bardzo zielono, spójrzcie, trawka zielona. Aż miłe dla oka, jak się przyjedzie ze śnieżnej krainy, z Polski. Ciekawe, jak tam mój piesek Negritka, tęsknicie za Negritką? Bo ja już zaczynam. Ale nie martwcie się, wrócimy. Być może po trzech tygodniach. Jeszcze nie wiem, nie jestem pewien. I nagramy reakcję. Czy się cieszy na mój powrót, czy już zapomni o mnie? A już będziemy nagrywać innym sprzętem. Może zdąży wrócić moja kamerka z reklamacji. Wtedy, wtedy będziemy nawet nagrywać moją pracę. A czemu nie? Przypniemy sobie gdzieś na, na klatce piersiowej kamerce i będziemy dokumentować dla zainteresowanych. A czemu nie? A proszę. Jeśli ktoś jest zainteresowany, jak tutaj, jak tutaj funkcjonuje hydraulika w Norwegii. A więc tak, proszę, takie kable żyłowe. Tutaj, tak, tutaj jest taki maszt na latarnię już widzę, ten zielony. I tutaj chyba kawałek po kawałku rozkopują, ciągną. Troszkę rozkopane. No ale tak, tutaj prowadzi się ziemią przeważnie. Całą elektryką, całą elektrykę. Zapewne jak taki Norweg przyjeżdża do Azji, to jest przerażony. Jest przerażony tą siecią kabli. Okej, a tutaj już tutaj już wejście na moje mieszkanie. To tam widzieliście. Oj, kluczyki. Może nie będę już nagrywał w środku w mieszkaniu. To jest prywatna zona. Kolega też Kolega też niech się nie czuje nieswoje, że chodzę z kamerą po mieszkaniu. O, jest, udało się. Great. Okej. No to miłej niedzieli, smacznego rosołu. Elo.